No bo tak, Przemek mówi, że jest to praktycznie bezobsługowe, ale jednak jakaś obsługa jest. Ja bym chciał się dowiedzieć, co trzeba zrobić na przykład chociażby po roku, albo co jaki czas musimy pewne rzeczy zrobić.
Dla, dla klienta można powiedzieć tak, czynności można podzielić na czynności powtarzane często, e, które wymusza eksploatacja kotła i czynności, które powinniśmy wykonać raz, raz do roku.
Mhm.
I te czynności, które robimy często, no wiadomo, ładujemy, rozpalamy, czyli będziemy mieli do, do czynienia z koniecznością wyczyszczenia komory załadunkowej.
Mhm.
Dwa. Będziemy mieli y, konieczność wyczyszczenia komory spalania i komory dopalania, która się mieści pod nią, i wajchowanie, czyli czyszczenie wymiennika płomieniówkowego.
Okej.
Natomiast do czynności, które powinniśmy wykonywać przynajmniej raz w roku, najlepiej to jest po zakończonym sezonie, to jest tak: czyszczenie rury dymowej, to jest raz, dwa, czyszczenie płomieniówek, które tutaj się znajdują, czyli tutaj musimy odkręcić tą pokrywę płomieniówek.